Mamy kwiaty na Dzień Mamy!
Ja mam taki pomysł, Ania, na te kwiaty, że my zrobimy taki ładny bukiet z tymi kwiatami.
Komponując je ze sobą.
Dlatego nam będą potrzebne ozdoby i kwiaty. Zaraz będą tu na stole. O, mam, my mamy bibułę.
Ale nie, to nie wszystko.
A ja mam pomysł. Dawaj znowu razem. Raz,
dwa, trzy.
Udało się nam.
Trzy,
cztery. To jest ładniusia kokardusza.
Zobacz, ja też mam.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki!